Cześć fani Gosi Dziedzic, serdecznie Was pozdrawiam. Byłam w Częstochowie na wycieczce wczoraj w czwartek. Było cudownie, piękna msza, przecudowny obraz Matki Boskiej Częstochowskiej, piękny, z złotem się mieni, piękny. Jakie tam piękne, warto zwiedzać Częstochowę. Wszystkich, wszystkim polecam Częstochowę do zwiedzenia, naprawdę warto. Przepiękne, święte miejsce. Można się modlić, prosić Matkę Boską o wszystko. Wierzę, że Matka Boska czyni cuda i pomoże. Tak Pan Jezus i wszyscy święci, Matka Boska czyni cuda. Módlcie się wszyscy. Serdecznie Was pozdrawiam i zapraszam na filmik z mojej zdjęcia, pokaz slajdów z pobytu w Częstochowie. Kupiłam sobie, zobaczcie, taki szkaplerzyk z Matką Boską, jest srebrny. Pamiątki z Częstochowy. I piękny obraz Matki Boskiej Częstochowskiej. Śliczny, prawda? Bardzo się cieszę, że byłam w Częstochowie. Bardzo. I zapraszam chętnych na zwiedzanie Częstochowy, bo warto. Serdecznie pozdrawiam. Jestem bardzo zadowolona, że byłam w Częstochowie. Cześć, Gosia Dziedzic.
Jasnogórska Pani, Tyś naszą hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką. Spójrz na polskie domy, na miasta i wioski, niech z miłości Twojej słynie naród polski. Jasnogórska Pani, Tyś naszą hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką. Weź w opiekę młodzież i niewinne dziatki, by się nie wyrzekły swej niebieskiej Matki. Jasnogórska Pani, Tyś naszą hetmanką, Polski Tyś królową i najlepszą matką.